Widzowie, dzień dobry. Sorry, że to laguje. Oła. Dzisiaj kolejna bajka. Hałaśliwe gospodarstwo. Oła. Tak się prezentuje. Z moją siostrą ona se je. Ona se je, bo inaczej się nie da. Słuchajcie, w odcinku ona brała udział, tak? No. My w ogóle to nagrywamy zaraz po nagraniu Wojtka, więc no. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy? No, to jedz i słuchaj. W gospodarstwie świnka różowa mieszkała. Jestem bardzo zdolna, wokół ogłaszała. Nie chcę taplać się w błocie cały dzień. Jezu, dzień cały, przepraszam. Zespół muzyczny marzy mi się mały. I tutaj ten chrum, zawołała świnka. Sprawdzę, czy może mi w tym pomóc krowa. Słuchajcie, bardzo fajne. Tak się prezentuje pierwszy. Tam jest w ogóle kotek taki. Jest świnka, kurka. Tam jest traktor z rolnikiem i krówka mu. Tak, krówka mu. Jedz. Krowa na łące ogonem machała, świnka rzekła: Czy chciałabyś dołączyć do mojego zespołu? Mu, odrzekła krowa. Zawsze raźniej, zawsze raźniej pospołu. Chrum, rzekła świnka, podrygując. Mu, zawołała jej krowa. Chodźmy sprawdzić, czy owca dołączyć gotowa. Się tutaj pojawia nam się rolnik. Tutaj oni sobie gadają jakby. Świnia i krowa. Tam jest rolnik z psem i tutaj na drugiej stronie są jakieś chyba kaczki i owce. Pastwisko owiec. Zjadłaś? Super. Co my tu mamy? Chrum, powiedziała świnka. I mu, zaśpiewała krowa. Jezu, zaśpiewała. Hej owieczko, przyłączysz się do naszego zespołu? B, owca na to, zawsze raźniej pospołu.
Chrum rzekła świnka, B dodała owca, mu zamuczała krowa. Po czym zgodnie ruszyły, by sprawdzić, czy kura dołączyć jest gotowa. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy sad. Sorry. Mamy sad, świnkę, owcę, krowę i tam zawsze pewnie będzie ten rolnik, jeszcze nie. Dawno nie czytałam. O! Tu już się pojawia bardzo ciekawe. Słuchajcie. Koko. W oborze zagdakała kura. Kto zamiauczał, miał, pies zaszczekał hał. Chrum, mu, be, koko, hał, miał. Jezu, jak mi się to myli. Cóż za wspaniała muzyka brzmi. W gospodarstwie, zobaczcie. Tu już jest totalny harmider. Maja! Tu już jest totalny harmider. Zobaczcie, gospodarz wchodzi. Tutaj śpiewają chrum, be, koko, miał, hał i co tylko się da. Więc taka sieć, taka bajeczka, co? Zobacz, tutaj mieli zespół, śpiewali. No i co? No. I tutaj mamy książeczkę przeczytaną, kolejną. Napiszcie w komentarzach, czy wam się takie podobają.
Pa, pa.